No to witamy po, po krótkiej przerwie. Moim Państwa gościem jest zawodnik, aż spojrzę na koszulkę, Porta Active Team, Paweł Fajkowski. Witaj, Paweł.
Witam serdecznie.
Paweł, tak spojrzałem na twoją koszulkę i dwie kwestie. Pierwsze, nie pasuje mi kolor, bo jest inny w porównaniu do poprzedniego sezonu. A po drugie, naprawdę miałem problem z rozpoznaniem ciebie, bo chyba przeszedłeś niezłą metamorfozę.
No, przeszedłem, mo- możliwe. Ten, a pierwsze pytanie jakie było?
Inna koszulka, nie gminy Suwałki, a Porta Active Team.
No, wróciłem do korzeni, zaczynałem z moim przyjacielem Michałem Żukowskim i z Danielem Kukowskim i wróciliśmy do korzeni i znowu gramy razem i to nas bardzo cieszy i o to nam chodziło.
Świetnie. A, a propos tego drugiego pytania, chyba troszeczkę z ciebie spadło. Trochę kilogramów zgubiłeś.
Dla szybkości to zrobiłem.
A, <laughs> dla szybkości. I rzeczywiście dzisiaj było widać tą, tę szybkość. Dwie świetne bramki.
No, pierwsza siadła dosyć solidnie, no, jestem zadowolony. Druga to już taka snajperska, ta sytuacyjna bramka, no. Dziurka.
I nie było sentymentu, że to drużyna gminy Suwałki.
Miałem lekkie na początku, ale po końców końców to jest tylko takie jakby liga do zabawy i to tak jakby udowodniłem to, że się bawimy i tu nie ma tak jakby sentymentów. To jest zabawa.
Okej, Paweł, nie wiem, czy słyszałeś plotkę, ale takie krążą, że Porta Active Team to czarny koń tej edycji Reso Suwałki Football League.
Jest jeszcze za wcześnie na takie mówienie, moim zdaniem po prostu każdy mecz jest to wszystko. Za tydzień mamy trudny mecz, za dwa tygodnie też. Liga jest wyrównana, ciężka i tu jest do końca, nie będzie wiadomo. Czarny koń zobaczymy na koniec.
Wiesz, no, kibice rozmawiają, patrzą mniej więcej na transfery, a ten transfer, e, który stoi przede mną, przepraszam, że tak trochę przedmiotowo, ale Paweł Fajkowski to bez wątpienia wzmocnienie tej drużyny. E, trudno było namówić e, decydentów e, z drużyny Porta Active Team, aby ściągnąć Pawła Fajkowskiego?
Bardzo trudno, bo tu i byłem z Werto tak jakby w kontakcie i z gminą, było bardzo ciężko i tak jakby też to była bardzo trudna decyzja dla mnie, żeby tak jakby, bo nie lubię rzucać słów na wiatr i żeby tak jakby tu, nagle tu i zagrać nagle tu. To była naprawdę bardzo ciężka decyzja. Musiałem z prezesem porozmawiać, wyjaśnić wszystko z jedną, z drugą osobą i starałem się, żeby zachować twarz i nie wyjść na, nie wiem, na jakiegoś takiego, że se zmienia drużyny, tylko zachowałem się sercem, bo jestem szczerym chłopakiem.
To nie ulega wątpliwości, zresztą widać to na boisku. Obserwuję też nie w tej edycji, ale również w poprzednich. Paweł Fajkowski, przyznaję, jest szczerym chłopakiem. Paweł, a propos tych metamorfoz, to tak patrzę, no chyba wzięliście się za, za redukcję, ja też chyba muszę.
Bo Daniel Siermiński też grubo ponad dziesięć kilogramów.
No, słyszałem, że piętnaście rzucił i też to widać w jego interwencjach, nawet dzisiaj popisał się w paru interwencjach.
To prawda, ale w bezpośrednim takim pojedynku z Andrzejem Szyszko skapitulował.
No, tam rykoszet był, nie miał akurat tutaj nic do powiedzenia. Mi, chyba Maćka dotknęła piłka i zmieniła tor lotu, więc co mógł zrobić z trzech metrów już.
Dokładnie. Pawle, toczy się właśnie pojedynek Eldanu z, z Wigrami Suwałki. W poprzedniej kolejce skromnie z tym Eldanem wygraliście jeden zero. Jak oceniasz szansę, no co prawda już będzie ten wywiad emitowany po, po fakcie, ale jak oceniasz szansę Eldanu w starciu bądź co bądź czwartoligową i mocną drużyną, bo przecież Radek Gulbierz i inni zawodnicy, którzy... Tak, tak, jest kilku fajnych chłopaków.
No mają na pewno ciężko teraz, ale, ale, ale to jest jednak tutaj mi się wydaje, że tu każdy z każdym może urwać punkty. Niby ktoś ma solidniejszych niby tak na papierze zawodników, ale to jest hala, to jest ten krótki czas. To tak samo jak teraz Maroko z Hiszpanią, to tak? No każdy może wygrać. Maroko na papierze nie było faworytem, a wygrało.
Pewnie dzisiejszy wynik Chorwatów z Brazylią też znasz, tak? Także w piłce nożnej wszystko może się zdarzyć.
Dopóki piłka w grze.
Tak jest. Śmiejemy się, że skoro reprezentacja Polski odpadła, to czas przyszedł na Brazylię.
No, <laughs> no na najlepszy już czas do domku.
<laughs> Dokładnie. Pawle, jeszcze raz gratuluję tobie świetnego występu. Dwie bramki, szczególnie ta pierwsza, no, fajnej, przecudnej urody, jak to często mówią komentatorzy. Trzymam kciuki za ciebie, bo lubię, lubię jak, jak strzelasz bramki, jak walczysz na boisku, nigdy nie udajesz. Zresztą podkreśliłeś, to jesteś szczery, szczery jak zawsze. Także trzymam kciuki, do zobaczenia. Dzięki za krótką rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był Paweł Fajkowski, szczery Paweł Fajkowski. Dzisiaj kawał fajnego, fajnej piłki pokazał w spotkaniu z Gminą Suwałki, ze swoją poprzednią drużyną. Dwie bramki na koncie Pawła. No, mocny występ. To tyle. Wracamy po krótkiej przerwie.